Pierwszy dzień na wakacjach. Jesteśmy na Mierzei Rewskiej na samym końcu Cybelka, proszę. Szczęśliwy Larsson łapie kajty, a to jest Mikicha, Mikilicha. Tutaj pan na kajcie pływa, a tak to pięknie wygląda. A tu Natalka z Czarsem, proszę bardzo. Natalka z Czarsem. Tak. Chodzą sobie do wody. Proszę, Nati, fajnie? No, a tu Mikuś. Proszę, to jest szczęście i radość. O to mi właśnie chodziło. O to szczęście moich jamników i o tą radość. Tak, wszyscy... O! Krztuszę się, krztuszę. Już więcej dalej iść nie można. To już jest koniuszka. Koniuszek, kończy się piasek. Podoba ci się, Natusia? Na tym końcu?
Fajnie, ale szkoda, że tyle miejsc.
Miki! Czarek, a ty co, znowu zaczynasz? Przecież nic po ty dzisiaj. I tak to jest. No pięknie się bawimy, pięknie. No idź do nich, Czaruś.